Nie no, ogólnie to lepiej ten licznik motogodzin było ściągnąć, tam nabijemy może 0,3 motogodziny, 0,2, to wiecie. No i oczywiście zrobimy regulację zaworów, jak nie wiem, po tej jeździe albo po tej zrobimy regulację zaworów, podejrzewam może jutro, pojutrze, sprawdzić, jak zawory się mniewają, takie rzeczy ogółem. To jest tak, przedni hamulec żyleta jest, docierają się tarcze, te klocki, a tylni hamulec jakby albo jest zapowietrzony prawdopodobnie jeszcze gdzieś, tylko nie wiem, w którym miejscu, ale pewnie na pompie hamulcowej. Powiem tak, na pewno jak będzie to dotarte i będzie można sobie dać dobrze gazu, to myślę, że to fajnie będzie sobie zapierdzielać. Wlałem na docieranie Motula 510 bo 40. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo w sumie taki droższy olej, a mogłem w sumie zalać taki za 25 zł jakiś. Zrobić dwie jazdy, spuścić, wymienić filtr oleju, pojeździć znowu ze dwie jazdy, znowu wymienić, żeby po prostu wypłukać te wszystkie opiłki z tego. Żeby wypłukać te wszystkie opiłki z silnika, nie? No. Tak najlepiej byłoby dobrze zrobić, bo, że tak powiem, a ubrałem sobie jeszcze buty na motor, bo odpalać ten silnik to też trzeba umieć, że tak powiem, a tamta pokrywa silnika nie pękła bez przyczyny, bo po prostu od kopania. Ktoś nie umiał kopać, szarpał, odbijało kopkę i po prostu ta pokrywa pękła. Ja ją pospawałem, ale później pękła obok spawu. Pospawane było dobrze, ale pękło obok spawu. Ciekawe, czy dalej stoją. Dalej stoją. Ale czemu oni tam stoją? Godziny se biją.
A że ich komary tam nie gryzą, bo tam jest pełno drzew, pełno komarów, to i na pewno jest pełno, pełno komarów, tak, no, dobrze powiedziane. Ale słońce daje. No wiadomo, nie jest to idealnie jeszcze wyregulowane, bo według mnie no to jest chujowo wyregulowane, ale tak powiem, że tak wam powiem, sprawdzimy sobie świecę, jak wrócę, nie? Świeca wam powie wszystko. A ten hamulec mnie niepokoi. No i tak. W sumie nie wiem, czy tu... A, pojedziemy tu, tam naokoło jeszcze i na chaty będziemy jechać. Może akurat będą panowie policjanci jechać. Ogółem amortyzacja, wszystko fajnie, zajebiście chodzi. Więc to duży plus. O, patrzcie, bez gazu. Aż mi się wydawało, że ten hamulec lepiej hamował, kurde. Tylni oczywiście. Teraz to jakby, kurde, tam powietrze jakieś weszło. Nie wiem, jeszcze raz trzeba będzie się tym pobawić na spokojnie. Bo słabo to hamuje, słabo.
Także tak, ludzisko, jeszcze mi się wydaje, że jest kierownica lekko krzywa. Ale kurde, ciężko to stwierdzić. Ale tak, albo po prostu zbiornik krzywo siedzi. No, po tej pierwszej dzisiejszej jeździe się okaże wszystko, co i jak. Pewnie już to jest drugi odcinek, bo takiego długiego szkoda wstawiać. Wstawię wam pierwsze takie po 10 minut odcinki i będzie luksusowo. Jak na razie wszystko chodzi. Pamiętajcie, żeby nie katować na docieraniu, bo może różnie być. Przedni hamulec jak się wciśnie w dechę, to zajebiście. Sprawdzimy VMAX później, jak będzie dotarty. Fajnie, on czuć, że jest moc, że jest w miarę silny, że się zbiera. Ten licznik motogodzin sobie jutro zamontuję w innym miejscu. I będzie fajnie. Fajnie będzie. Ale mnie to dalej zastanawia, co ta policja tam szuka. Ale tak mnie kusi przejechać sobie koło nich, że O.